Jesteśmy na rynku we Lwowie, przed nami pani Luba, która tutaj handluje. Pani Lubo, proszę nam powiedzieć, czy jak wybuchła wojna, to coś podrożało, jakieś produkty? Jak wygląda teraz handel?
No, handel jest zawsze, ale że дуже zdrożało, to nie, tru, troszku tylko. Ale дуже багато sklepów jest zamknięto. Ludzie nie дуже bardzo narekają. Wszystko w porządku, nikt się nic nie, z nami nie kuca. Wszystko jest w porządku. Na razie, a jak буде dalej, nie wiem. Na razie jakby tak było, to jeszcze dobre, aby wojny nie było. Najby się e, wszystko już uhamowało i żeby było tak, jak było.
Czy y, widać, że na przykład y, jak wojna wybuchła, że kupują mniej, czy kupują więcej?
Nie, mniej kupują, mniej. Mniej, tak. Jest багато z, ze wschodu ludzi, też mniej беруть. Zostawili tam wszystko, pieniążek nie ma, tam nie ma pieniążek, tak żeby... Ja też brała do siebie na, do, do, do domku na noc i ludzi. No, a zaraz troszkę już mniej ludzi є. Ale mało беруть, ті зі сходу беруть, nie, no mało, mało, mało. Nie дуже.
Pani Swietłano, yy, handluje pani mięsem, czy z, jak wybuchła wojna, czy mięso podrożało?
Ні, не подорожало. У нас коштує вісімдесят гривень кілограм. Не подорожало в нас нічого.
A ludzie tyle samo kupują, co przed wojną, czy może mniej?
Е, менше не мають грошей, менше. Менше трошки, бо не мають грошей більше на тебе.
A proszę nam powiedzieć, ym, czy ludzie narzekają na, na to, że, że na, nie stać ich na to mięso?
Ні, ніхто не нарікає. Ніхто просить тільки миру, хочуть тільки миру.